Dzień dobry. Bardzo często klienci pytają mnie, jaka jest różnica między barwą żarówki D dwa S standardowej osiemdziesiąt pięć sto dwadzieścia dwa a żarówki osiemdziesiąt pięć sto dwadzieścia dwa z oznaczeniem C M, która świeci bardziej na niebieskawo. Chciałem zrobić takie porównanie, tutaj Państwu pokażę. Z tej strony jest żarówka C M, oznaczenie C M, montujemy. Z prawej strony jest żarówka osiemdziesiąt pięć sto dwadzieścia dwa Philipsa standardowa, tak jak fabrycznie występuje. Zaraz pokażę Państwu, na czym polega różnica. Muszę się rozświetlić, ponieważ <clears throat> przetwornica przez pierwsze dziesięć piętnaście sekund stabilizuje napięcie. One będą miały troszkę inną barwę. Świecąca na bramę teraz jest żarówka standardowa, tak jak fabrycznie występuje. Ją sobie odsuniemy. A tutaj jest żarówka C M. Taką ma różnicę barwową. Moc światła jest taka sama, tylko po prostu różni się barwą. C M są troszkę jaśniejsze światła. Barwa jaśniejsza. Moc jest ta sama. Tak to wygląda. C M i standardowa. Wygląda, jakby żarówka C M, ta niebieskawa, mocniej świeciła, tylko to jest złudzenie optyczne. Jest po prostu barwa jaśniejsza, moc jest ta sama. Tak to wygląda w rzeczywistości. To jest C M i standardowa.